Cześć, siemanko, witam was standardowo ekipa Ponikteam Garage, zapraszam was na kolejny film. A co w kolejnym filmie? No właśnie, to już możecie się powoli domyślać. Stoi za mną E trzydzieści, a jak stoi E trzydzieści, to zaczynamy drugi odcinek z projektu Turbo. Tak mi się wydaje, że to jest będzie drugi. Yy, a w nim chciałbym wam pokazać, jak spawamy kolektor wydechowy pod turbo. Yy, zaczniemy od szyszki, więc przechodzimy pierwsze do stołu, później na zewnątrz, żebym wam pokazał, jaką rurę kupiłem yy, i co jest nam potrzebne do tego, żeby go zrobić, więc oglądajcie. Zacznijmy yy, od flansz, które nam są potrzebne. Yy, flansze mamy ze stali, yy, ze stali czarnej, yy, ponieważ kolektor będziemy stawa-, spawać migomatem, tak samo używamy czarnej yy, stali, jeżeli chodzi o rury czterdzieści dwa cztery. Yy, jakby ktoś szukał yy, rur yy, i kolanek tak samo, kolanka też będziemy używać hamburskie tak zwane. Yy, polecam sklep hydrauliczny, nie pytać się w żadnych hurtowniach, bo po prostu tego nie mają, jakieś chore ceny za to krzyczą. Yy, ja na początek kupiłem sobie dwa metry rury i już widzę na ten moment, że to będzie na pewno za mało. Yy, flansze, tak jak widzicie, tutaj mamy yy, dosyć grube. Yy, szkoda, że mam dwie oddzielnie, a nie w całości, bo by było łatwiej, no ale to już nieważne. Yy, tutaj mamy jeszcze flanszę, to jest T trzy, bo taka jest potrzebna pod nasze turbo, tylko że to jest pod twin scrolla, yy, a nasze turbo nie posiada twin scrolla, więc to po prostu wytniemy, bo jest to nam zbędne, yy, a wydaje mi się, że lepiej nam się będzie szyszkę spawać. Yy, no i co? Tutaj już możecie zoba-, zobaczyć pierwsze próby cięcia, yy, żeby właśnie zrobić tą szyszkę, ale to teraz przenosimy się na zewnątrz, bo tam mam rurę i sprzęt, którym tnę to, też wam chcę go pokazać, bo nie jest to piła taśmowa, więc przenosimy się na zewnątrz. Dobra, tak jak mówiłem, przenosimy się teraz na zewnątrz. Yy, jest tutaj ukośnica, jest to ukośnica uniwersalna, yy, kupiona chyba w Castoramie. Yy, właśnie jest ta tarcza uniwersalna, jest zarówno do drewna, jak i do metalu. Fajnie się tym tnie, to tak od razu mówię na początek, bo tak jak mówiłem, że nie używam piły taśmowej, mówię na nią nie stać. Yy, I co? I teraz przechodzimy do tego, yy, żeby zrobić pierwsze szyszkę. Tutaj, tak jak widzicie, leży, miałem dwa metry rury kupionej, no a już troszkę zużyłem. Tutaj już macie zrobione yy, szyszki, znaczy początki szyszek. Yy, nie wiem, czy to tak jedną ręką połączę.
O, robimy coś takiego i teraz wam to pokażę tutaj na ukośnicy, e, jak to właśnie zrobić przy jej użyciu, e, ale pierw musimy sobie uciąć e, dwa równe odcinki takiej rury, bo tam jak widzicie miałem ucięte, ale to już się do niczego nie nadaje, to były próby. Pierwszy raz spawam taki kolektor, więc to jest wszystko y, metoda prób i błędów. Uczy, ucinamy dwa takie równe kawałki, ja ucinam sobie trzynaście centymetrów yy, i później wam to jeszcze pokażę, jak to tutaj wszystko wymierzam. Bierzemy się za cięcie. Widzicie, yy, mam tutaj umocowaną yy, tak rurę. Yy, tutaj mam ustawiony kąt yy, dwadzieścia dwa i pół stopnia yy, i ukośnicą będziemy teraz robić dokładnie taki ruch. Yy, z następną to samo, no i żeby powstał nam takie V, litera V, którą później tutaj zetniemy. E, robimy takie trzy komplety, czyli potrzebujemy sześć takich rurek. E, żeby było równo, jak macie równo uciętą rurę, tutaj tą płaszczyzną ja ją dokładam do tego, bo to jest równe. E, i sprawdzam miarą tutaj i tutaj z drugiej strony. E, przykręcamy, no i tniemy. Zobaczymy, czy nam to wyjdzie. Chcę to wam teraz pokazać. Aha, no jeszcze najważniejsze, ja mam przyłbicę założoną, bo tak jak widzicie, tutaj robi się syf wszędzie. Yy, wszędzie latają opiłki, dlatego też tego nie robię na garażu, bo później tutaj to albo zamiatam, albo odkurzaczem pociągnę i myślę, że będzie gites. Bierzemy się za cięcie. Mamy już yy, zrobione trzy litery V. Yy, tutaj mamy flanszę, o której mówiłem, że wycinamy go pod downpipe, wycinamy tego twin scrolla. Yy, I wbiłem sobie na początek jeszcze taką rurę, może o niej nie mówiłem, ale wpadło mi to teraz dopiero do głowy, żeby z niej wyprowadzić yy, Westgate'a yy, sześćdziesiąt milimetrów albo pięćdziesiąt, zobaczę, bo Westgate'a, Westgate'a jeszcze nie mam. Yy, wpadłem na pomysł, żeby wbić tą rurę, bo tak jak widzicie, tylko tutaj troszkę brakuje, ale to się obspawa. Yy, na razie jest włożona na sztukę, jest oszlifowana, żeby wchodziła. A zaraz wam pokażę dlaczego. Yy, bo mamy tutaj tak zrobione, tak mamy zrobiony ten adapter, że tak jak widać, że fragment muszli i tak i tak, może wam to sobie wyostrzę, że i tak fragment muszli yy, no wystaje, czyli idealnie da, da radę tutaj ta rura się zmieścić.
To jest na tyle. Biorę teraz to wszystko na zewnątrz, żeby obspawać to wszystko ładnie spawareczką i połączyć te trzy elementy. Najprostszym sposobem, żeby wam powiedzieć, jak to zrobić, to dwa ścinamy pod kątem, a jedno równo z dwóch stron i robi nam się szyszka, która później będziemy pasować do tej rury. Dobra, jeszcze taki mały przerywnik. Tutaj mamy pospawany, o, mamy pospawaną już jedną fałeczkę. Tutaj mamy drugą fałeczkę pospawaną. Została mi jeszcze trzecia. I tak jak mówiłem, bierzemy się za tą szyszkę. No i jeszcze to, ale to tak mówię, że chciałem coś wam pokazać, jak to zrobiłem. Teraz jeszcze tak myślę po cichu, jak to dobrze uciąć, żeby to połączyć, ale wydaje mi się, że będzie dobrze. Dobra, trochę walk yy, i udało mi się zrobić coś takiego. Jest to na razie tylko chwycone do, do obspawania, żeby wam pokazać, bo musimy jeszcze tutaj zrobić na jeszcze dwa. No i wszystko było pięknie, elegancko, bo tutaj miałem zrobione, ale jest to za bardzo, za dużym kątem ucięte i no po prostu dziko to wygląda. E, bo źle sobie to uciąłem. Jednak myślałem, że da się to jakoś ogarnąć na e, ukośnicy, ale niestety tu wszystko widzicie, tu tarczka jest malutka, a tam jest trochę większa. Trzeba to samemu rzeźbić, e, żeby zrobić z tego jakiś w miarę sensowny kształt, a nie po prostu, żeby to było gdzieś tu, a to gdzieś tu. Także ja się zabieram za zrobienie jeszcze jednego takiego całego od nowa, e, żeby móc zrobić jeszcze na dwa runnery wyjście. Dobra, tak jak widzicie, szyszeczka jest skończona. Udało mi się w końcu ją zrobić. Jest tam jeszcze do poprawki, żeby tutaj frezikiem to wszystko popoprawić ładnie i obspawać tutaj jeszcze jeden element. Tutaj mamy flanszę pod turbo. Też już jest to tak trochę zrobione na patencie, bo albo wykorzystałem za małą rurę, albo po prostu tutaj mam za dużą szerokość, ale jest na to patent. Na tą chwilę tylko mamy tu zaznaczone. Już zaraz sobie zobaczę. No nie, to, to jest tą stroną. Będzie to po prostu nałożone o mniej więcej w taki sposób, yy, aby spaliny nie były blokowane i wszystko trafiało do turbo bez żadnych zawirowań. Także tak to na tą chwilę wygląda. Yy, I co? Ja to zostawiam, bo już dzisiaj nie mam na to siły. I będę walczył dalej następnego dnia.
Tak jak widzicie, pomaga mi Macio, który odkręca dotychczasowe kolektory z M pięćdziesiąt dwa. Auto stoi na kanale. E, ja działam przed garażem. O, wyostrzyło się. E, wszyscy, wszyscy pociągnąłem tutaj ten spaw i tutaj też. E, w tej rurze, co miałem przyspawaną e, flansz od turbo i była ona tutaj ponacinana, pospawałem to i od środka udało mi się to wyszlifować, żeby było to jak najbardziej gładkie. Teraz pierwszy przymiar, żeby to zespawać razem. No i przymiarka do budy, jak to się w ogóle miewa, czy lekko nie ma być jakaś flansza lekko pod skosem, yy, żeby to w miarę fajnie wyszło. Więc ja to teraz chwytam punktami, yy, przymierzę, no i widzimy się już raczej przy pierwszej przymiarce w turbo i może z kanału wam to pokażę, albo zrobię tak po prostu, że to już obspawam na stałe, yy, a będziemy się widzieć dopiero jak będę przyspawywał już pręty do tej flanszy i do flanszy, która będzie przykręcona do głowicy. Turbo powieszone, flansze też już są tam poprzykręcane i tak jak widzicie, ten pręt jest on chwycony do szyszki. Teraz w tym momencie muszę zwolnić kanał, ale pierwsze co, odkręcę sobie turbo, żeby nie ciążyło. No i trzeba to teraz w jakiś sposób wyciągnąć. No i zbierzemy się za spawanie rurek. Z dołu wam to pokażę, albo może wam nie pokażę, bo za bardzo nie ma co tam pokazywać. Żeby, byle żeby się ze wszystkim mijało, tak jak widzicie, zbiorniczek wyleciał, yy, gniazdo diagnostyczne też, więc na to chwilę tak to wygląda. Jeszcze założyłem na chwilę turbo. Yy, miałem w ogóle problem, yy, żeby wyjąć kolektor, ponieważ mam szpilki wkręcone do głowicy, ale nie chcę ich wykręcać. Yy, chcę tak zrobić, żeby kolektor był do wyciągnięcia ze szpilkami, bo jak będzie do wyciągnięcia ze szpilkami, to bez na pewno sobie dam radę. Yy, no i tak jak widzicie, musiałem trochę poczynić zła, a mianowicie podciąć trochę podłużnicę. Yy, I jeszcze przynajmniej teraz wiem, że na pewno się zmieści tutaj yy, downpipe, przejdzie koło kielicha. Yy, po prostu tutaj szybkim kolanem, znaczy szybkim, no dziewięćdziesiątką go wyprowadzimy tak i tak. Zobaczymy, ja się biorę teraz za spawanie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo jest tam naprawdę ciasno. Także wyciągam i wam to zaraz pokażę. Myślałem, że będzie to o wiele łatwiejsze, żeby to zrobić, bo tutaj jest dużo miejsca, ale tu na początku przed turbo niestety, ale tam już miejsca tyle nie ma. Nic, wyciągam. Dobra, tak na tą chwilę się to prezentuje.
Trochę rzeźby na pewno będzie, no ale zaczynam chyba od najdłuższego. Zobaczymy, jak to będzie szło w ogóle. Jak widać, głowica jest po portingu, tu był na niej robiony max. Ale to w kolejnym odcinku po kolektorze będziemy się zajmować głowicą. Dobra, tak jak widzicie, udało mi się wyprowadzić y, szósty gar. Y, nie, nie wiem, jak to wygląda, zależy no. Ja jakoś się na to nie będę bardzo spuszczał. Y, zajęło mi to naprawdę długo. Tutaj jak widzicie, mam już wyprowadzone z piątego i jego teraz będziemy cisnąć tutaj. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Z tym piątym niestety musiałem trochę po, pogimnastykować się. I tutaj jeszcze yy, zrobiłem tak, że te kolanka są ściśnięte, żeby wchodziły tutaj. Czwarty gar też jest zrobiony. Tak jak widzicie. Wydaje mi się, że on był nawet łatwiejszy, ale to dopiero teraz się zaczyna cała zabawa. A mianowicie najgorzej jest z trzecim, yy, ponieważ on jest tutaj, a powinien się połączyć zaraz z tamtą szyszką, a chcę to zrobić równo odległościowo, więc myślę, aby zrobić tak, żeby zrobić po prostu tak i go tutaj połączyć. Zobaczymy, na razie sobie go zostawiam na później. Na tą chwilę zająłem się teraz pierwszym. On ma dosyć prostą drogę, bo chcę, żeby był tutaj, ale te wszystkie trzy są identycznej długości, tak są zrobione i tak są poprowadzone. Eee, tak jak widzicie, on był nawet krócej zrobiony, ale tutaj go przedłużałem, żeby był takiej samej długości. I tego chciałem chociaż troszkę się zbliżyć do tego, żeby był równoodległościowy. Dlatego tutaj mam taki zamiar zawinąć takiego e, roga, rogala, nie wiem jak to nazwać. Ogólnie chciałem wam o wiele więcej z tego nagrywać, <laughs> ale jak na tą chwilę myślałem, że szyszka będzie czymś trudnym, to robienie kolektora naprawdę mnie przerosło. Yy, może nie aż do takiego stopnia, że nie umiem tego zrobić, ale naprawdę trzeba przy tym dobrze myśleć. Yy, a już nie mówię przy tym, żeby to w ogóle pasowało do budy. Yy, mam taki plan, żeby go po prostu zrobić i przymierzyć go do karoserii, chociaż i tak wiem, że te szpilki będą mnie trzymały. Yy, no bo jest jednak tam, nie ma za dużo miejsca, myślę, że będzie o wiele więcej miejsca. No ale co zrobić, no. Też wiadomo, można by było w sumie turbo przesunąć bardziej do przodu, ale nie chciałem, bo chcę na pewno, bo chcę po prostu, żeby był równoodległościowy. Na pewno wiem, że jak tego bym wywinął tutaj bananem, to on będzie też takiej długości. Yy, z tym też się tu można pobawić, a ten zostanie niestety na koniec, bo mam tutaj pręt, który wzmacnia i jego na, tego na pewno będę robił jako ostatniego, a z tym na pewno muszę uciąć kawałek z szyszki, bo jest po prostu za długa, bym musiał ją dotąd gdzieś skrócić, żeby, żeby się tutaj z tym wyrobić, ale podoba mi się ten plan, bo jest po prostu po, powalony i myślę, żeby to właśnie tak zrobić. A czy, tym, czy się tutaj zmieszczę? Zobaczymy. Teoretycznie jakoś bardzo na budzie mi nie zależy, więc jak nie wejdzie, to podetniemy. Biorę się do roboty. Dobra, pierwszy zrobiony wedle wszystkich zasad. Yy, po prostu jest identyczny jak te pozostałe. Yy, o ten drugi, tak jak już mówiłem wcześniej, się nie martwię. Yy, a z tym tutaj, jeżeli chodzi o ten trzeci, yy, wpadł mi teraz taki pomysł, yy, chociaż nie wiem, czy nie zrobić go tak, żeby tą rurką uciec tu, na wijka i go wpierdzielić tutaj. Ponieważ idąc tutaj dookoła, to naprawdę dużo, yy, dużo bym musiał w tej budzie rzeźbić. A tutaj jest jeszcze trochę miejsca yy, i tak i tak bym musiał uciec na tą wysokość tych kolanek. Yy, I wydaje mi się, że nawet będzie miejsce, żeby dokręcić te cylindry. Znaczy dokręcić flanszę yy, do głowicy, co ja gadam. Yy, no a tutaj skrócimy tak, żeby po prostu i kolanko, i to skrócimy tak, żeby to wyjście było o mniej więcej coś takiego. Zobaczę. Biorę się pierwsze za to, żeby właśnie to uciąć i spróbować yy, jak najwyżej przyspawać kolanko, które też oczywiście będzie skrócone i czy mi się tu uda jakoś to wymanewrować. Yy, a tamtym się zajmę, jak utnę tego pręta dolnego, ale chciałbym, żeby on już został na koniec, bo tak jak mówię, tutaj też myślałem, że yy, mi się nie uda zrobić yy, pierwszego wejścia, żeby był taki sam jak te pozostałe, jeżeli chodzi o długość, ale yy, tu jest naprawdę bardzo dużo miejsca z przodu silnika, yy, więc na coś takiego sobie mogłem pozwolić i tak samo z tym zrobię, po prostu uciekając bardziej w tą stronę, też wydaje mi się, że to się uda, ale mówię, teraz przyszedł czas, żeby się z tamtym pobawić, bo nie wiem, jakbym się poddał, no zawsze jest, zawsze jest jeszcze wyjście, żeby na chamsko uciekać yy, prosto tutaj, że tak powiem, wlotem, ale życie nie jest łatwe, trzeba yy, dawać sobie, jak to się mówi, wyzwania, a jakby się udało, to czemu nie. Jest to pierwszy kolektor, więc nie wiążę z nim jakiejś długiej przyszłości, bo zapewne po tym jak yy, go założę, coś mi się w nim nie będzie podobać, jeżeli chodzi głównie o e, jakieś właściwości. Też zobaczymy, co powie osoba, która będzie stroiła, e, czy jest dobry, czy nie. Ja tu przykładam wszystkich starań, e, żeby to wyszło jak najlepiej, dlatego może mało wam pokazuję. I już na tą chwilę wiem na pewno, że e, jest dzisiaj sobota i ten film musi, muszę poskładać, żebyście go zobaczyli w niedzielę, e, a z tym mi jeszcze troszkę zejdzie na pewno e, i będą dwa, dwie części po prostu zespawania kolektora. Teraz chcę zrobić cały, jakby to powiedzmy, kształt. E, Nast- I to będzie koniec w tym filmie, czyli po prostu jeszcze zajmujemy się tymi e, dwoma cylindrami, żeby je wprowadzić. E, a drugi film będzie z przymiarki i obspawania tego kolektora i ewentualnych zmian, e, które bym w nim wprowadził, jeżeli by mi to nie chciało wejść do auta. Także ja teraz uciekam, coś tutaj wymyśleć właśnie z tym yy, runerem, żeby tutaj fajnie to wchodziło. Jak nie, no to mówię, ostateczność ostateczności to jest to, żeby po prostu tu na hamola wywinąć. Trudno, nie będzie jeden kanał równoodległościowy, chociaż mówię, nie chciałbym tego bardzo. Zobaczymy, co wykminie. Dla was to jest chwila, następne cięcie, dla mnie trochę więcej zabawy i myślenia, także lecimy. Tak jak widzicie, poradziłem sobie z trzecim cylindrem. Jest taki zawijas. Eee, ma on taką samą długość jak reszta. Teraz biorę się szybko za ogarnięcie e, drugiego cylindra. On już jest łatwy tutaj do połączenia, będzie wyglądał podobnie jak ten pierwszy. E, ale musiałem tu wyciąć, bo miałem tu wzmocnienie wcześniej. E, więc musiałem odkręcić sobie kolektor, przykręcam go jeszcze raz. Spawamy to. E, wzmocnienia przenosimy tak, aby nam nie przeszkadzały przy odcinaniu w całości fragmentów rur e, do obspawywania, więc zapewne będą od góry flanszy tutaj. I tak samo będzie gdzieś tutaj szło. E, albo może pod tym właśnie trzecim zrobię to, zobaczę. No i co? No i widzimy się, myślę, że już na stole pokażę wam go w całej okazałości. Tak jak widzicie, kolektor jest już y, pochwytany w każdym miejscu. Y, tamten dolny też mi się udało już skończyć. Teraz to już w następnym odcinku zobaczycie z kolektora. Y, będę się na pewno brał za obspawywanie, tak samo wam powiem, ile jakiego materiału zużyłem, ile kolanek, ile rury mi zeszło na to. Jestem sam zdziwiony, jak mało materiału mi na ten kolektor poszło. No i co? Myślę, że plan na ten film został wykonany. Ja jestem na pewno zadowolony, gdyż odległości wszystkich sześciu cylindrów, znaczy odległości od cylindrów do flanszy turbo są takie same, więc jestem z tego bardzo zadowolony. To był głównie mój plan, który chciałem dzisiaj po prostu wy wykonać. I co? No i przede wszystkim dojście do śrubek. Może są dwie, trzy śrubki, które naprawdę będzie ciężko dokręcić, że będzie kombi- trzeba kombinować, a tak to y, też się starałem choćby tutaj właśnie w tym, co widzicie na, na wprost, tym trzecim, y, żeby było przejście między nim i tam y, mógł prze mogła przejść przeduszka od małej grzechotki, aby było dojście do dokręcenia śrub, więc z tego też jestem bardzo zadowolony. Nic, no i z tego miejsca chciałbym wam bardzo podziękować, jeżeli ktoś dotrwał do tego e, miejsca. E, no i co? I dajcie może jakiegoś lajka, e, Jakiś komentarz. Hejty też mile widziane, co poprawić. To jest mój pierwszy kolektor, więc wydaje mi się, że i tak i tak dobrze wyszedł. A my widzimy się w następnym odcinku, gdzie kolektor będzie obspawowany. Także strzałeczka, trzymajcie się. Yo!